Rozdział szósty, wersety od jeden do dwudziestu jeden. Po tym wszystkim Jezus udał się na drugą stronę Morza Galilejskiego, czyli Tyberiadzkiego. I szedł za nim wielki tłum, gdyż widział znaki, które czynił on na chorych. Jezus zaś wszedł na górę i usiadł tam ze swoimi uczniami. A zbliżała się Pascha, święto Żydów. Wtedy Jezus, podnosząc oczy i widząc, że idzie do niego wielki tłum, rzekł do Filipa: Gdzie kupimy chleba, aby ci ludzie mogli zjeść? Mówił to jednak, aby wystawić go na próbę. Sam bowiem wiedział, co miał zamiar uczynić. Filip mu odpowiedział: Za dwieście denarów nie wystarczy dla nich chleba, aby każdy otrzymał choć trochę. Jeden z jego uczniów, Andrzej, brat Szymona Piotra, powiedział do niego: Jest tu chłopczyk, który ma pięć chlebów jęczmiennych i dwie ryby, ale co to jest dla tak wielu? Jezus rzekł: Każcie ludziom usiąść. A było w tym miejscu dużo trawy. Usiedli więc mężczyźni w liczbie około pięciu tysięcy. Wtedy Jezus wziął te chleby, podziękował i rozdał siedzącym. Podobnie rozdał też ryby, tyle ile chcieli. A gdy się nasycili, powiedział do swoich uczniów: Zbierzcie pozostałe kawałki, aby nic nie przepadło. Zebrali więc i kawałkami z tych pięciu chlebów jęczmiennych, pozostałymi wśród tych, którzy jedli, napełnili dwanaście koszyków. Wtedy ludzie, widząc znak, który uczynił, mówili: Ten prawdziwie jest tym obiecanym prorokiem, który miał przyjść na świat. Jezus zatem wiedząc, że mają zamiar przyjść i zabrać go siłą, aby uczynić go królem, oddalił się ponownie na górę, tylko on sam. A gdy nastał wieczór, jego uczniowie zeszli nad morze, wsiedli do łodzi i wyruszyli na drugą stronę morza do Kafarnaum. Zrobiło się już ciemno, a Jezus jeszcze do nich nie przyszedł. A ponieważ wiał silny wiatr, morze się burzyło. Wtedy, po przewiosłowaniu około dwudziestu pięciu lub trzydziestu stadiów, zobaczyli Jezusa idącego po morzu i zbliżającego się do łodzi, i ogarnął ich strach. Lecz On powiedział do nich: To ja, nie bójcie się. Wtedy chętnie wzięli go do łodzi i natychmiast łódź znalazła się przy lądzie, do którego zmierzali.
Rozdział szósty ukazuje, że potrzebą ludzi głodnych jest życie, które karmi. W dzisiejszych czasach świat jest głodny, ale tylko Chrystus jest tym, który może go nakarmić. Dzisiejsze wersety i komentarze. Werset osiemnasty. A ponieważ wiał silny wiatr, morze się burzyło. Komentarz. Burzące się morze symbolizuje kłopoty w ludzkim życiu. Werset dziewiętnasty. Wtedy po przewiosłowaniu około dwudziestu pięciu lub trzydziestu stadiów zobaczyli Jezusa idącego po morzu i zbliżającego się do łodzi i ogarnął ich strach. I komentarz. Oznacza to, że Jezus jest w stanie uchylić wszystkie trudności ludzkiego życia. Może chodzić po niespokojnych falach ludzkiego życia i wszystkie kłopoty mieć pod stopami. Werset dwudziesty pierwszy. Wtedy chętnie wzięli go do łodzi i natychmiast łódź znalazła się przy lądzie, do którego zmierzali. I komentarz. Musimy zabierać Pana do swojej łodzi, do małżeństwa, rodziny, pracy i tak dalej. I radować się spokojem, odbywając z Nim podróż przez ludzkie życie.